Zarobił, dostał trzydzieści.
Tak dawno temu, że najstarsi Rzymianie nie pamiętają, w Rzymie zrobiło się okropnie zimno. Zmarznięty Neron szukał schronienia przed chłodem, gdy nagle coś przykuło jego uwagę. Od domu Porotermusa biło ciepło. Ja ci dam popalić, mądralo, a przy okazji podgrzeję obywateli. Pożar objął cały Rzym. Cały? <laughs> Nie, okrutnik nie wiedział, że cegła jest taka ciepła i ognioodporna. Poroterm, cegła na mur, bez docieplenia.
No co ty? Tak często? Niemożliwe. I co, i co? Żartujesz? E, słuchaj, muszę kończyć. Oczywiście przyrzekam, nic nikomu nie powiem. Na razie, pa.
Często rozmawiasz? Mamy dla ciebie nowe taryfy Często. Plus G S M. Płać mniej, rozmawiaj jak lubisz.
Halo? Słuchaj, tylko przyrzeknij, że nic nikomu nie powiesz.
Nic nie lśni równie szlachetnie jak perła. Dlatego Calgonit stworzył unikalne tabletki do zmywarek dwa w jednym, które zawierają środek nabłyszczający skoncentrowany w perłę. Tabletki Calgonit Powerball dwa w jednym czyszczą skutecznie z mocą dwóch faz, tak aby perła uwolniona w odpowiednim momencie mogła rozbłysnąć kryształowym blaskiem, który ciebie też opromieni. Tabletki Calgonit Powerball dwa w jednym. Kryształowy blask.
With every day that life goes by, with every moment that you watch the seconds fly, live your life, just be free. Now I've watched you grow up, baby, like you're meant to be.
Masz w sobie coś ekstra, to widać.
Don't look back and free.
Kapi Ekstra, siła w tobie.
W najnowszym numerze Nai. Nowość, strony do kolekcjonowania, pielęgnacja kwiatów i dekoracja mieszkania. Zbieraj z nami wielki poradnik Nai oraz dodatek specjalny Nai poleca. Smakołyki na Wielkanoc. Nai już w kioskach.
Tanie rozmowy. Darmowa poczta głosowa. Minuty za darmo. S M S-y za darmo.
Kiedy cały miesiąc przelatuje ci przed oczami, lepiej, żeby było.
Tanio.
Era moja. Taka sieć, a tak tanio. Przyjdź i przekonaj się sam.
Trzyletni chłopiec świadkiem tragedii. Dlaczego rodzinna awantura w Gdyni zakończyła się zbrodnią? W Superglinach odpowiemy też na pytanie, dlaczego przez pół roku syn trzymał w domu zwłoki matki. Program prowadzi Jakub Anduła.
Zapraszam o godzinie dwudziestej trzeciej pięć.
Czy pani próbowała zainteresować sprawą e, polskie M S Z, polskie Ministerstwo?